Cześć, siemano, ja jestem Krzysiek. Witajcie w drugim odcinku poświęconym temu oto Cubańczykowi. Za nami pierwsze 200 km. Mało. Wiem, jednak okres, w jakim nabyłem ten rower, był dość zwariowany. 3 dni po tym, jak rower trafił w moje ręce, zostałem poddany izolacji domowej. Później były święta, krótkie dni, nawał pracy, no ale całe szczęście mamy już nowy rok, 2021. Mam nadzieję, że ten rok już będzie spokojniejszy niż ten, który był, no ale dobra, nie o mnie. Głównym tematem dzisiejszego odcinka będzie ten oto rower. Zadajecie masę pytań, czy to na Facebooku, czy to na Instagramie, czy w wiadomościach prywatnych, czy w komentarzach. Jak jeździ ten rower po prostu? Czy posiada sztywne osie? Czy jest to dobry wybór na pierwszego gravela? Oraz no, jak spisuje się ta przez niektórych nieszczęsna, jak to mówią w rowerze gravelowym, Tiagra. O tym chwilę. Na razie przejdźmy do samej jazdy. Mając 175 cm wzrostu, byłem dokładnie po środku, między S-ką a M-ką. Po przejażdżce stwierdziłem, biorę M-kę. Po pierwszych 100 kilometrach, szczerze mówiąc, miałem mieszane uczucia, czy wybrałem dobrze, ponieważ czułem drętwienie tutaj dwóch ostatnich palców u rąk. Jednak po jakichś tam delikatnych regulacjach kierownicy i siodełka, drętwienie całe szczęście ustało. Rower bliżej wiosny jeszcze dokładnie ustawię pod siebie, na pewno będę musiał obniżyć troszkę kierownicę. Zastanowię się jeszcze, jak dokładnie ustawić klamkomanetki, ale tym zajmiemy się bliżej wiosny. Po przesiadce z MTB, no przyznam szczerze, że pozycja na tym rowerze jest jednak odrobinę bardziej sportowa niż wcześniej, no bo wiadomo, na MTB swoim jedziemy bardziej wyprostowani. No i właśnie, i co z tą jazdą się zapytacie? Płynnie przechodząc do tematu jazdy. Jak to jest po przesiadce z MTB na gravela? No powiem szczerze tak. Jeszcze do zeszłego roku byłem taką osobą, która swoim MTB jeździła w zasadzie 95% tylko i wyłącznie po szosie. Nie ciągnęło mnie za bardzo na jakieś tam słabsze dróżki leśne czy coś. Wolałem ciąć szosą, jak to co po niektórzy mówią. Jednak po przesiadce na gravela, na szosie, odczułem niewielki, ale jednak przyrost mojej średniej prędkości. <laughs> Jak na razie, mówię to dopiero po 200 kilometrach, Myślę, że będzie tylko i wyłącznie lepiej. No ale wiecie, nawet 5 km więcej do średniej prędkości przy 4-godzinnej jeździe daje nam 20 km za plecami. Dla mnie jest to wynik w porządku. A co z szutrami? Z szutrami sprawa jest tego typu, że opony Schwalbe, 40 tutaj bodajże, radzą sobie znakomicie. Wiadomo, w jakiejś piaskownicy no, ten rower się zakopie. Nie oszukujmy się, nie jest to MTB z jakąś tam wielką, grubą oponą, no ale na ubite szutry, na takie nawet gorszej jakości ścieżki leśne, super. Naprawdę jedzie się lżej niż na moim MTB. Przynajmniej ja mam takie odczucie. Ja nigdy jakimś tam strasznym zwolennikiem jeżdżenia po lasach nie byłem. A odkąd jestem w posiadaniu Cube'a, szczerze mówiąc, chętniej skręcam do lasu, niż trzymam się asfaltów. No ale co z tym napędem? Wiele osób mówi, że Tiagra w rowerze gravelowym nie ma większego sensu. No i przejdźmy teraz do samej Tiagry. Tiagra. Grupa szosowa w rowerze typu gravel. Jeszcze w zeszłym roku, robiąc mniej więcej 4000 km rocznie, nie zdawałem sobie sprawy, że temat całego osprzętu, grup napędowych jest aż tak rozbudowany. Im więcej czytałem i chciałem dowiedzieć się na jakiś temat, no tak naprawdę tym mniej wiedziałem i tym więcej musiałem czytać i nadrabiać zaległości. Jedni mówią, że no niestety grupa szosowa w tego typu rowerze się nie sprawdzi. Drudzy natomiast mówią, że jest całkiem okej. Ja jednoznacznej odpowiedzi Wam nie dam. Dla mnie osobiście nie jest za twardo. Jest w sam raz. Naprawdę. No czasami jednak w lesie, na jakichś tam gorszych szutrach już zastanawiamy się, czy zrzucamy górę i nadrabiamy tyłem, czy po prostu przód zostaje na dużym blacie, no a po prostu schodzimy z tyłu na lżejszy bieg. Co z napinaniem łańcucha? Podobno wyczytałem w internecie, gdzieś tam na jakichś forach, grupach i tak dalej, że przy ostrzejszych zjazdach na bardziej nierównych drogach łańcuch potrafi spaść. Mi osobiście się to jeszcze nie zdarzyło. Co prawda mam dopiero 200 km za plecami, no ale mi osobiście się to nie zdarzyło. Jeżeli ktoś miałby problem z napinaniem łańcucha, ja takiego problemu jeszcze nie zauważyłem, a już trochę po wyboistych drogach pojeździłem. Jakoś strasznie ten napęd mi nie dzwoni, ale jeżeli komuś by to miało bardzo przeszkadzać, podobno, z tego wyczytałem też gdzieś to w internecie, przerzutka tylna od GRX-a pasuje tutaj podobno plug and play w zasadzie. Czyli jednoznacznej odpowiedzi nie ma. Dla mnie Tiagra jest w sam raz na ten rower. Cięcie.
No dobrze, super. Zachwytom nie ma końca. Jak na razie ten rower ma same zalety. Jednak w końcu musimy się zatrzymać i tu pojawia się największa wada tego roweru. Zaciski w tym rowerze są mechaniczne. Jak dla mnie one nie hamują. One ewentualnie, można powiedzieć, że tylko spowalniają ten rower. Również w internecie na wielu grupach wyczytałem, że jest to tylko i wyłącznie kwestia regulacji tych hamulców. Mi nie udało się jak do tej pory opanować hamowania. On spowalnia ten rower. To nie to, że naciskacie klamkę i nic się nie dzieje, czuć spowalnianie, no ale w porównaniu do moich hydraulicznych hamulców, jakie miałem w MTB, no to jest po prostu przepaść. Także sztywne osie są, no i tak szczerze mówiąc, ja osobiście zrezygnowałbym ze sztywnych osi na rzecz hydraulicznych zacisków w tym rowerze. I to by w sumie na dzisiaj było tyle. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę, dajcie znać w komentarzu ewentualnie, co powinienem poprawić, albo jeżeli Wy macie taki rower, to dajcie znać, jak Wasze Cubańczyki się spisują. Wpadajcie na Instagrama, wpadajcie na Facebooka. No i jeżeli podoba Wam się to, co robię, zostawcie suba tam na dole i żeby być na bieżąco, to kliknijcie w dzwoneczek. Ja wracam do domu. Zbliża się wiosna, mam nadzieję. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Tiagra. Grupa szosowa w roweru typu gravel. Wyrewolwerowany rewolwerowiec wyrewolwerował się.